Mamy połowę lutego i 16 stopni w Poznaniu. To jest naprawdę niesamowite, jak ta pogoda i ten klimat się zmienia. Niestety jest to smutne, ale są też tego pewne plusy, ponieważ mogę zacząć fotografię natury i kwiatków miesiąc wcześniej. Przyjechałem do ogrodu botanicznego pstryknąć pierwsze śnieżyce, które wyszły w tym roku. Jest ich dosłownie kilkanaście sztuk, ale wyglądają naprawdę pięknie. A zdjęcia będę robił obiektywem Sigma 105 mm przesłona 2.8 i aparatem Sony A6400. Obiektyw ten jest obiektywem makro, czyli na matrycy obiekt znajdujący się przed obiektywem może być oddany w skali 1 do 1. Dużo producentów pisze na swoich obiektywach, że są makro, ale nie mają tego stosunku 1 do 1, a Sigma ten stosunek ma i przez to, że też jest aż 105 mm ogniskowej, to bardzo fajnie się tym fotografuje różne rzeczy, między innymi właśnie naturę, jakieś figurki, na przykład Lego, czy jakieś figurki historyczne, takie, które się maluje. I można też tym fotografować sport i ludzi. Tu coś zaczyna wychodzić. Tu. Tam już jedna kwitnie. Tu jedna kwitnie. Tam też jedna ładnie kwitnie. Tych śnieżyc tutaj jest na oko 10-15, takich już rozwiniętych z kwiatem. W związku z tym nie będzie dużego wyboru, ale jest to takie wyzwanie, żeby coś fajnego sfotografować. No to do dzieła. Ten film nie jest ani recenzją, ani żadnymi pierwszymi wrażeniami. Po prostu chciałem pokazać, jak się takim fajnym obiektywem fotografuje. Ja ten obiektyw dostałem na testy od Sigmy, za co bardzo dziękuję. Z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że jest to bardzo dobry obiektyw do fotografowania makro. Moim głównym obiektywem Sony 18-105 przysłona 4 też sobie czasami fotografuję jakieś takie makro, natomiast 105 w tym obiektywie, a 105 w obiektywie od Sony, no nie ma porównania. To jest zupełnie inna jakość. To jest obiektyw stałoogniskowy, czyli ma bardzo konkretne zastosowanie, natomiast obiektyw od Sony jest od 18 mm do 105. W związku z tym jest bardzo uniwersalny i nie może być tak dobry jak ten obiektyw. Na pewno plusem tego obiektywu jest to, że ostrzy już od 29 cm przy 105 mm. W związku z tym można naprawdę, naprawdę ciekawe efekty uzyskać. Właśnie poza fotografią przyrody, sportu czy jakichś figurek, można jakieś inne małe makiety fotografować, jakieś małe obiekty.
No i mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie coś w komentarzu. A ja może będę robił więcej odcineczków o różnych obiektywach, na przykład do Sony.